Przyjęcie niespodzianka.
To będzie wyjątkowe przyjęcie. Ciekawe, jaką minę zrobi Luiza, kiedy krzykniemy niespodzianka.
Teraz.
Nie, Max, nie teraz. Kiedy wejdzie do jadalni i zobaczy wszystkich swoich przyjaciół, którzy przyszli na przyjęcie.
Teraz.
Nie, Max, jeszcze nie. Chodź, nie możemy się spóźnić. To będzie najlepsze urodzinowe przyjęcie niespodzianka. <laughs> To jest tort, który upiekłyśmy z babcią na urodziny Luizy. Tylko pamiętaj, nikomu nie wolno go dotykać przed przyjęciem. To tort według specjalnego przepisu babci, ciasto czekoladowe z kremem malinowym. Ja wymyśliłam, żeby dodać maślane różyczki.
Teraz.
Nie, Max, jeszcze nie. Musimy przygotować wszystko na przyjęcie i poczekać do przyjścia Luizy. Dopiero wtedy zjemy tort.
Cześć, Ruby, cześć, Max.
Witaj, Kasiu.
Wszystko w kuchni gotowe na przyjęcie niespodziankę?
Świetnie, dziękuję, Kasiu.
Może przygotuję jeszcze poncz owocowy? Co wy na to?
Dobrze. Sprawdzę, czy o niczym nie zapomniałam. Mam bileciki i wstążkę i lampion. Będzie pięknie wyglądał, kiedy zawiśnie nad stołem, prawda, Max? Max!
Teraz.
Nie, braciszku, nie teraz. Musisz zaczekać, aż przyjdzie Luiza. Powiedziałam jej, żeby przyszła tutaj na nadzwyczajną zbiórkę skautek. A naprawdę urządzamy jej urodzinowe przyjęcie niespodziankę. Wszyscy goście przyjdą wcześniej, żeby zaskoczyć Luizę, kiedy tu wejdzie. Potem zjemy tort. Rozumiesz, Max? Dobrze. Teraz pomóż mi rozwiesić dekoracje. Proszę, złap za ten koniec wstążki i idź na drugi koniec pokoju. W porządku, Max. Przykleję ten koniec wstążki w tym miejscu, a potem drugi koniec do tamtej ściany. Jesteś gotowy? Max? Max, wstążka ma wisieć między ścianami, a nie leżeć na podłodze.
Teraz?
Nie, Max, nie teraz. Zejdź stąd, braciszku. Poproszę drużynową o pomoc w dekorowaniu sali. Dla ciebie znajdziemy jakieś inne zajęcie. Mam pomysł, Max! Staniesz na czatach, dobrze? Chodźmy. Zostań tu i wypatruj Luizy. Kiedy ją zobaczysz, uprzedź nas, że idzie. Będziemy mieli czas, żeby się schować i ją zaskoczyć. A dopiero potem zjemy tort. Dobrze, Max? Bądź czujny, braciszku. Te kanapeczki są takie apetyczne, Kasiu.
Teraz!
Luiza już tu idzie, ale to za wcześnie. Goście jeszcze nie przyszli.
Musimy się schować, bo nie będzie niespodzianki.
Masz rację, Kasiu. Schowajmy się.
Niespodzianka!
Niespodzianka!
O!
Och, druhno drużynowa, to ty.
<laughs> Tak, Ruby, i zaskoczyłyście mnie. Myślałam, że to przyjęcie dla Luizy.
Zgadza się. Poprosiłam Maxa, żeby dał nam znać, że idzie Luiza, a nie ty.
Zdawało mi się, że widziałam Maxa na zewnątrz. Gdzie on się podział?
Chyba się domyślam.
Teraz?
Nie, Max, nie teraz. Pamiętaj, braciszku, przyjdź dopiero wtedy, kiedy zobaczysz Luizę, zrozumiałeś?
Teraz!
Już? Szybko, schowajmy się!
Niespodzianka!
Niespodzianka! O!
<laughs> Chyba się pośpieszyłyście. Luizy jeszcze tu nie ma.
Max!
Posłuchaj, wytłumaczę ci to po raz ostatni. Wszyscy czekamy na Luizę i chcemy jej zrobić wielką niespodziankę, rozumiesz? Więc kiedy zobaczysz Luizę, co nam wtedy powiesz?
Teraz!
No właśnie, Max. Właśnie to masz powiedzieć, kiedy zobaczysz Luizę, ale tylko Luizę, nikogo innego. Wiesz już, na czym polega twoje zadanie?
Teraz!
Doskonale, Max. Ale nie mów tego, dopóki nie zobaczysz Luizy. Dobrze?
Teraz! Teraz!
Nie, Max, dopiero wtedy.
Niespodzianka!
Niespodzianka!
Niespodzianka! <laughs> Wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego najlepszego!
<laughs> Bardzo wam dziękuję. Jestem naprawdę zaskoczona. <laughs> Ty chyba też, Ruby. <laughs> Tak, Luizo, dzięki Maxowi. O, Max?
Teraz?
<laughs> Tak, braciszku, teraz.